Cześć, z tej strony Olympia Team. Witamy w kolejnym odcinku nietypowych ćwiczeń. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam zapomniane ćwiczenie na dwugłowe uda, tak zwany żuraw lub e, możecie spotkać się z określeniem e, wypad z klęku. No to jedziemy.
Dzisiaj pokażemy Wam ćwiczenie, jakie są, jakim są żurawie. Jest to ćwiczenie na dwugłowe mięśnie uda. Zaraz pokażemy, jak to wygląda w wykonaniu. Na chwilę, za chwilę ja tymczasem opowiem Wam, yy, o co chodzi w ogóle w tym ćwiczeniu.
Przed wykonaniem ćwiczenia zapoznaj się dokładnie z naszym instruktażem bądź skonsultuj się z trenerem personalnym, gdyż każde ćwiczenie niewłaściwie wykonane zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tak jak mówiłem, jest to ćwiczenie na dwugłowe mięśnie uda, czyli te mięśnie, które są z tyłu ud. Wykonujemy je w oparciu o jakąkolwiek maszynę, taką, którą będziemy mogli zablokować pod udzia. No i generalnie, chociaż to ćwiczenie wygląda na bardzo proste w wykonaniu, nie wykonujcie go na pewno na początku swojego treningu dwugłowych. Potrzebujecie rozgrzać bardzo dobrze mięśnie, żeby ich nie pozrywać, nie ponaciągać. I zobaczycie, jak zaczniecie wykonywać, że naprawdę to ćwiczenie jest bardzo trudne. Pokazujemy, jak to wygląda. Dobra, jedziemy. Zobaczcie, do wykonania tego ćwiczenia potrzebujemy jakiejś maszyny. Akurat dzisiaj wybraliśmy maszynę do czworogłowych uda, do prostowania. Ta maszyna nie jest zbyt stabilna, więc Kamil robi dzisiaj za dociążenie. Możecie też wybrać maszynę do przyciągania na, na plecy, wyciąg górny do przyciągania na plecy. Tam też będzie możliwość zablokowania ud i łydek, tak żeby wykonać to ćwiczenie. No i zobaczcie, sylwetka wyjściowa, pozycja wyjściowa jest taka, że Adaś jest wyprostowany, ma tylko zablokowane łydki, głowa jest w jednej linii z tułowiem i za chwilę zaczynamy powoli, oporując mięśniami dwugłowy, dwugłowymi uda, opuszczać się w kierunku podłoża. Powolutku się opuszczamy. Jak najwolniej wykonujemy ten ruch, dwugłowe się rozciągają i powracamy do pozycji wyjściowej. Zauważcie, że opuszczając ciało, Adaś wysuwa ręce przed siebie, oporując i chroniąc przy okazji swoją twarz. No a przy okazji ręce pomagają nam odepchnąć się w kierunku powrotnym. I tak jak mówiłem na początku, uważajcie, to ćwiczenie wygląda na proste i banalne, natomiast na pewno takie nie jest. Należy się bardzo dobrze rozgrzać i wykonywać bardzo ostrożnie to ćwiczenie.
Pamiętajcie, to ćwiczenie wygląda na bardzo łatwe, tak jak wspomniał Dymek. Niestety nie jest takim ćwiczeniem. Jeżeli wykonacie je bardzo dobrze, to efekt końcowy będzie taki, że będziecie wyglądać jak ten pan tam.
Pamiętaj, że nie ma idealnej techniki, a każde ćwiczenie należy dopasować do indywidualnych predyspozycji ćwiczącego.
Akcja.
Cześć, witamy Was. Poczekaj, bo pewnie czerwony już jest.
Dużo pijesz, to masz prawo. Stópkę kulturystyczną w palcu. Brzucha przepompowujesz do klatki. I line up. Dobra, jedziemy. I line up.
Akcja.
Poczekaj sekundę z tą akcją, bo się Je.
Zgrzałem. Jesteś.
Yeah.
Jedziemy.
Idziemy.
W kolejnym odcinku nietypowych ćwiczeń. W dniu dzisiejszym zobaczycie... Kurwa, jakim dniu dzisiejszym?